Wyszła nowa aktualizacja do Dying 2 2, z którego twórcami mam przyjemność współpracować przy produkcji tego filmu. Update sprawia, że noc w grze jeszcze bardziej mrozi krew w żyłach, a parkour jest bardziej fizyczny niż był do tej pory. Poza tym została dodana możliwość korzystania z map społeczności, które od teraz będziecie mogli pobrać bez potrzeby instalowania zewnętrznych aplikacji. Warto też wspomnieć, że sam Dying jest teraz na mega przecenie, także jak ktoś jeszcze nie grał, to nie będzie lepszej okazji. Oczywiście aktualizacja jest dostępna do pobrania za darmo. A żeby włączyć nowy tryb parkour, wystarczy wybrać go w opcjach. Jak chcielibyście, żebym częściej omawiał aktualizację do tej gry, to zostawcie kciuka w górę, subskrybujcie kanał, a teraz zapraszam do materiału. Zacznę od omówienia zmian w nocnym trybie rozgrywki, który stał się nawet bardziej przerażający niż w pierwszej części gry. Przede wszystkim widoczność została ograniczona, co sprawia, że gra jest mroczniejsza, a gracze będą zmuszeni do korzystania z latarki, która od teraz będzie ich podstawowym nocnym narzędziem. Ambientowe dźwięki zostały udoskonalone i mają większe znaczenie od muzyki, co w mojej ocenie pozytywnie wpłynie na poczucie grozy podczas rozgrywki. Jeżeli chodzi o zmiany w samej rozgrywce, to teraz volatile będą patrolowały ulice, często będziecie bardziej narażeni na wykrycie i jedynie bezpieczne strefy zapewnią Wam ochronę. Poza tym sami zarażeni będą bardziej nieprzewidywalni, a także możecie spodziewać się większej ilości potyczek. Wchodząc do budynków, bądźcie ostrożni, bo hołdlerzy zostali dodani do środka budowli. Jeżeli będziecie zwracali na siebie za dużo uwagi, to te przyciągną pozostałych zarażonych z okolicy. Na koniec wspomnę o pościgach, które od teraz są dużo bardziej nieobliczalne i wraz z pozostałymi nocnymi zmianami zapewnią masę emocji, więc warto wejść do gry i samemu się o tym przekonać. A jak już mówimy o pościgach, to przejdźmy do omówienia nowego trybu parkour, który może Wam się przydać w ucieczce przed pościgiem. Jeżeli aktywowaliście nowy tryb parku w opcjach, to warto posłuchać, co on tak właściwie zmienia. Na początek powiem o poprawie flow, które sprawia, między innymi, że akrobacji utrzymuje się pomiędzy wykonywaniem różnych aktywności, a sami gracze mają większą kontrolę w powietrzu, dzięki czemu poprawia się możliwość waszej reakcji. Zostało dodanych też kilka innych fajnych opcji, jak chociażby możliwość przetoczenia się po obiekcie, na którym wylądujecie, czy płynniejsze bieganie po ścianach dzięki krótszej animacji poprzedzającej bieg, co wpływa na na poprawę dynamiki. Poza dodaniem trybu parkour, Techland dodał więcej możliwości dostosowania gry do Waszych potrzeb i wyłączenia wielu ułatwień, które do tej pory trzymały graczy za rękę, jak chociażby możliwość wyłączenia automatycznego trzymania się krawędzi, dzięki czemu, wisząc nad przepaścią, będziecie musieli naprawdę obawiać się o swoje życie. Przełączenie sprintu na tryb automatyczny lub manualny, nad czym też warto się zastanowić, jeżeli macie już pewne umiejętności w grze. Dodano tak zwaną asystę upadku, która będzie czy uratować gracza, jeżeli ten wyjdzie poza krawędź danego obiektu. A także został dodany nowy ruch do gry, którym jest zeszlizgiwanie się z billboardów za pomocą noża. Swoją drogą mogliście zaobserwować go na prezentacji gry w 2018 roku. Wielu graczy prosiło o dodanie tej funkcji, tak więc została ona wprowadzona, i muszę przyznać, że wygląda to epicko. Został dodany nowy filtr graficzny zachód Haran oraz co najważniejsze, system Gore został rozszerzony o bronie dalekiego zasięgu, które teraz mogą wyrządzać spektakularne szkody przeciwnikom. A teraz przejdę do omówienia mojej ulubionej zmiany, jaką jest wprowadzenie map społeczności oraz sprawdzę dla Was kilka najbardziej polecanych dostępnych aktualnie map. Sprawdziłem dla was dwie mapy społeczności, które miały sporo pobrań i wysokie oceny. Pierwsza mapa jest stworzona z myślą o parkurowcach, a druga polega na jeździe pociągiem i pokonywaniu przeszkód. Omówię krótko obie mapy, a zacznę od parkurowej o nazwie The Intersection, która ma sporo fajnych miejscówek oraz PN wachlarz umiejętności parkurowych do wykorzystania. Wykonujecie tu zadania typu podłączenie generatorów do prądu, z którym trzeba się przemieszczać w przemyślany sposób, bo długość kabla jest ograniczona. Oczywiście po drodze będą przeszkadzali wam a nawet stoczycie potyczki z minibosami, do których pokonania możecie wykorzystać strukturę terenu oraz różne mocne przedmioty z okolicy jak włócznie czy mołotowy, które na tak małym terenie zadają piękne obrażenia obszarowe, ale nie będę wam zdradzał wszystkiego, żebyście mogli przejść tą mapę sami. Przejdźmy za to do drugiej mapy Heavy Rail, w której poruszacie się pociągiem do przodu lub do tyłu, po drodze pokonując lub rozjeżdżając zarażonych stojących na waszej drodze, oraz szukacie różnych sposobów na otwarcie kolejnych bram, takich jak podłączenie bramy do prądu, do czego musiałem zatrzymać pociąg w odpowiednim miejscu, aby się na nim podsadzić i dostać do generatora prądu. Mapa jest naprawdę dopracowana, nawet jak będziecie mieli problemy, to możecie zadzwonić po wskazówkę, jest nawet dograny głos, który słyszymy ze słuchawki.

Więcej wam nie zdradzam, za to zachęcam do sprawdzenia map społeczności samodzielnie. Jak jeszcze nie macie gry, to korzystajcie z 50% przeceny. Podziękowania dla Techlandu za podjęcie współpracy. Przypominam o ocenieniu filmu, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Subskrybujcie kanał, bo już niedużo brakuje do 100 tysięcy subskrypcji. I zapraszam również do sprawdzenia filmu z omówienia najnowszej aktualizacji do Sons of the Forest.